Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. Dzisiaj, proszę Państwa, chciałabym pokazać Państwu, jak ja robię bardzo smaczne danie z mielonego mięska. Ono się zapieka, znaczy piecze się około pół godziny. Później nakładamy na to warzywa i zapiekamy to jeszcze z 10-15 minut z takimi serkami. Ale naprawdę smakuje super. Troszeczkę pieprzu kolorowego z pół łyżeczki. Ja już mam mniej więcej wymierzone, dlatego mówię Państwu mniej więcej, jak to wygląda, że pół łyżeczki czarnego, papryka słodka, to już jest końcówka. Z tego jak mi zostanie, proszę Państwa, później mieszam sobie trochę słodkiej papryki, trochę ostrej, trochę pieprzu czarnego. Mieszam i później jak robię kotlety czy coś, to nie muszę 100 razy wszystkiego i pieprzu, papryki tam dawać, tylko mam w jednym wszystko, sypię raz z jednej, drugiej strony i mam w ten sposób szybciej ułatwioną pracę, można powiedzieć. A więc teraz jeszcze przechodzimy do solenia. Też tu mam około 700 gram mięska. To tak na, ja wiem, 4 osoby na pewno powinno starczyć. Tutaj są moje ziółka, ta czubryca, pieprz ziołowy również do tego trzeba dać. I sobie tak troszeczkę pomieszać. I na koniec, proszę Państwa, jedno jajeczko. Można dać Maggi, jak ktoś lubi na przykład w mięsie. Ale żadnej bułki nie daję, żadnej cebuli, nic. Tylko takie coś. I teraz szukam moją blaszkę do zapieczenia. <laughs> Tutaj jest. Wykładamy taką większą formę, bo ono musi być takie maksymalnie centymetrowe. Nie może być więcej. Wtedy będzie się ciężko zapiekało. Spróbujcie zrobić w ogóle cokolwiek z mojego kanału, proszę Państwa. To są naprawdę smaczne dania. Nie to, że się tam chwalę, czy chciałam, żebyście tam na mój kanał wchodzili. Nie, to chodzi o to, jak właśnie zrobić szybko obiad. I proszę Państwa, tak to wygląda. Około centymetra musi być. Teraz wstawiam na pół godziny do nagrzanego piekarnika. A więc, proszę Państwa, pół godzinki minęło. Mięsko się zapiekło. Pokażę Państwu zaraz, jak to wygląda.
Proszę zobaczyć. W sumie wody nie ma tak dużo, ale tego zostawię. Tak to wygląda, około centymetra. Jeszcze jest wszystko gorące. I teraz, proszę Państwa, nakładam na to wszystko cebulkę. Nie na to wszystko, tylko na to mięsko, można powiedzieć. I tą paprykę. I wkładam gdzieś na około 10 minut. I później 5 minut zapiec. Zresztą pokażę Państwu, jak to dalej idzie. A więc teraz tu mam już pieczarki. W sumie też mogłabym razem posypać. Ja je smażę króciutko tam już macie Państwo na moim kanale, na oleju, troszeczkę oleju, czosnek, sól, pieprz, papryka i na koniec daję łyżkę masełka, żeby było smaczniejsze. Tutaj się ładnie, pięknie zapiekło. Cebulka, proszę zobaczyć, mięciutka, około 10 minut z tą papryką. Ładnie pachnie. I teraz sypiemy, proszę Państwa, na to troszeczkę kukurydzy. Jeżeli ktoś nie lubi, no to może nie dawać, nie? Ale przy raklecie się daje, a więc myślę, że nie zaszkodzi. I proszę Państwa, jeżeli macie resztki jakiejś na przykład szyneczki, salami, czy ktoś w ogóle lubi salami, nie? To proszę dać jeszcze troszeczkę salami albo szynki. Troszeczkę posolę, ponieważ była cebulka, żeby nie było takie bez smaku. To jest naprawdę, tak jak już mówiłam, bardzo smaczne danie. Ja będę podawała z ryżem. Tak jak już mówiłam, ryż już jest ugotowany, czeka ciepły. To się zapiecze i wtedy mam tutaj ananasy, taki ziołowe masełko. I tutaj można podzielić na pół. Jeżeli ktoś lubi, chce więcej, to może dać więcej. I na koniec troszeczkę popaprykować.
Będzie smaczniejsze. I to wszystko wkładamy jeszcze na 5 minut, 5-7, żeby się tylko serek zapiekł. Zostało mi troszeczkę kukurydzy. Starkowałam pół dużej marchewki, to na dwie osoby. I troszeczkę cytryny, soku z pół cytryny niecałej. I miałam pory kawałek, też starkowałam. I to wymieszam. Sól, pieprz, papryka też. Chciałam Państwu tylko pokazać, że w międzyczasie, kiedy się tam zapieka, to można takie coś zrobić jako dodatek do obiadku. I zaraz wyciągam. Nałożyłam już też ryż na talerz i pokażę Państwu za chwileczkę, jak to będzie wyglądało, ta moja zapiekanka. Proszę zobaczyć, proszę Państwa, ładnie się zapiekło już. Serek bokiem się ładnie już, można powiedzieć, prawie gotuje. To można by było jeszcze troszeczkę zaczekać, ale ja nie będę czekała. Z tego sera się taki sosik zrobił, można powiedzieć. Jak to pięknie pachnie, proszę Państwa. Tu mam już talerz z ryżem, dopiero ugotowanym przed chwileczką. I kroimy, proszę Państwa, można powiedzieć, można taki jeden duży kawałek ukroić dla dorosłej osoby. Nie zaszkodzi. I do tego surówkę. Na to, proszę Państwa, dajemy tego masełka. To jest masełko ziołowe, już mówiłam, z czosnkiem. Bardzo fajnie smakuje. Jeżeli ktoś lubi słodko-kwaśne takie smaki, idealne danie, naprawdę. I proszę Państwa, do tego albo na to dajemy jeszcze 1, 2 plastry ananasa.
Nie będę tego przykrywała całkiem. Damy jeden, bo akurat ja wolę dwa, mój mąż woli jeden, bo on nie jada tak ananasowo, ale ja uwielbiam. Proszę zobaczyć, proszę Państwa, tak wygląda ta zapiekanka z mielonego mięsa, z warzywami, z grzybkami, z serem zapieczona, surówka to, znaczy ryż. I to jest opcja taka na obiad, czy w ogóle jak macie gości, możecie coś takiego, proszę Państwa, zaserwować. Na pewno będzie dobrze smakowało. Zapraszam bardzo do ugotowania, jeżeli macie ochotę i możliwe, że do następnego filmiku. Dziękuję bardzo za uwagę.